Poradnik brukarski. Jak zapobiec żółtym plamom na kostce brukowej? Spoiny, fugi powinny być zasypane suchym, czystym piaskiem płukanym o jasnym kolorze, bez domieszek gliny. Użycie innego piasku, np. żółtego z domieszką gliny do spoinowania, może skutkować pojawieniem się bardzo trudnych do usunięcia żółtych plam na kostce. Nie należy pozostawiać piasku na nawierzchni, gdyż może to spowodować powstanie plam i trwałe zmiany w kolorystyce kostki. Aby zapobiec żółtym plamom na kostce, zalecamy przy wykonywaniu podbudowy użycie jasnego, płukanego piasku. Nieprawidłowo wykonana podbudowa może spowodować zmianę kolorystyki kostki brukowej. Nawierzchnia z betonowych elementów brukowych wymaga systematycznego czyszczenia. Wszelkie zanieczyszczenia, np. błoto, liście, należy usuwać na bieżąco, by nie dopuścić do trwałych zmian w kolorystyce nawierzchni.